Cześć! Pamiętacie taki film jak Armageddon, w którym było chyba około 160 błędów fizycznych, matematycznych, jakichś fabularnych? Wyszedł właśnie nowy film Emmericha, Moonfall. I powiem wam, że Armageddon przy Moonfall to film dokumentalny.
Good luck, Freedom. Oh my God, this is it.
Lecimy z recenzją. Intro. Co tu się odkurwiło po prostu? Dobra, szedłem na Moonfall wiedząc, dobra, odjebie się. Na bank się odjebie. Ale że tak się odjebie, to kurwa nie sądziłem po prostu. Jesus. W sensie, nie wiem, to nawet taki Jesus trochę na plus. Roland Emmerich. Jezus, co chłop ma w głowie. Dobra guys, bo po prostu... No tego nie da się opowiedzieć bez spoilerów. No zresztą kurwa wiemy, jaka jest fabuła. Nagle chce spaść nam na ryj kurwa księżyc i trzeba uratować świat. Nic odkrywczego. Dobra, lecimy z tym, co się dzieje. Będą spoilery, więc jak jeszcze nie widzieliście, a <laughs> chcielibyście nie znać fabuły, która nie istnieje, to w sumie idźcie najpierw do kina. Dobra, Moonfall. Okej, dobra. Zacznijmy od nakreślenia fabuły. Jest rok 2011, jakaś typowa misja promu kosmicznego, gdzie leci Halle Berry, Patrick Wilson i jakiś random, który zaraz zginie. No i coś tam oni sobie naprawiają, Halle Berry w środku statku, bla bla bla, gadka szmatka. I nagle przelatuje jakiś taki dziwny kurwa rój, jakby nie wiadomo meteorytów, ale to coś jakieś inne jest. Przez to tracą tego randoma. Patrick wraca na ziemię po prostu kurwa ratując prom bez zasilania. Gra w ogóle Briana Harpera. No i oczywiście kurwa jak w NASA, nie? No wiadomo, pilot zawsze winny, wjebują mu, że o, to przez ciebie zginął twój kolega, bla bla bla. No i wyjebują go z NASA i potem akcja się przenosi w przyszłość i okazuje się, że ten rój to Poleciał na Księżyc i sprawia, że Księżyc się zaczyna zbliżać do Ziemi, ale kurwa nikt o tym nie wie. I pierwszą osobą, która to odkrywa, jest kurwa grany przez Johna Bradley'a Casey Houseman, który jest jakimś pracownikiem fast foodu, który dorabia sobie, nie wiem, czyszcząc jakieś tam uczelnie <laughs> i kradnąc dane od doktorów. No my god, po prostu, dobra, dobra. Taki wiecie, z takim typowym foliarzem, nie? Czy coś się tam dzieje? Dobra, z takich... A, no i ten księżyc się zbliża i w sumie NASA też to odkrywa. W ogóle początek jest taki kurwa niemrawy, powiem wam, że nakreślany. Wiecie, Emerlich, największy problem Emmericha jak dla mnie to jest to, że całkiem nieźle radzi sobie z tymi, wiecie, katastrofami i nakreśleniem tego, jak to tam się rozpierdala, ale kurwa, jak ja widzę jego relacje rodzinne i chłop musiał mieć coś, kurwa, jakieś problemy, no po prostu to jest tak zawsze wszystko drętwe, tak sztampowe i chuj nas obchodzą ci tam ludzie. Zresztą aktorów i bohaterów w filmie też chuj to obchodzi. Ale dobra, no co się dzieje? Jak już odkrywamy, że ten księżyc ma pierdolnąć w tą ziemię, no to wysyłamy tam jakąś misję z Europejską tam Federacją Kosmiczną, czy jak oni tam mają, dobra, mniejsza. Lecą kosmonauci z jakąś sondą i nagle kurwa z takiej dziury wyjebanej w kraterze wyskakuje jakiś ten ogromny jakby taki wiecie, taka jakby latające takie kamyczki, które są jakąś sztuczną inteligencją, zabijają tych astronautów, no i teraz już wiemy, ten księżyc jest zagrożeniem, trzeba coś z tym zrobić. No i oczywiście podstawowym pomysłem Amerykanów na poradzenie sobie ze wszystkim jest wysłanie kurwa bomb atomowych. Ale to jest zły pomysł. Księżyc już w ogóle w tym czasie zbliża się tak kurwa do Ziemi, że wiecie, robią się pływy wyjebane w chuj, wszystko zalewa. No, szef od Halle Berry, bo ona była jakby zastępcą dyrektora NASA, to szef mówi, a ja spierdalam.
Ja spierdalam.
Chciałaś moją posadę, masz kurwa dziwko i pracuj, nie? Ratuj świat, ja jadę z rodziną. To jest w ogóle, wiecie, to mnie zawsze rozpierdala, że ja rozumiem, że tacy wiecie, zwykli zjadacze chleba, co nie mają pojęcia o fizyce, astronomii. Jak leci, nie wiem, asteroida wielkości, nie wiem, promieniu 100 km, to nie będą uciekać, bo myślą, że się uratują. I okej, rozumiem, niech spierdalają, niech myślą, że się uratują. Ale kurwa, ludzie, którzy technicznie rzecz biorąc mają jakąś decyzyjność i powinni ten świat próbować ratować, bo wiedzą, że jak nie uratują oni, to i tak kurwa to wszystko rozpierdoli, to nagle spierdalają do rodziny. A ja jadę do rodziny, chuj kurwa, nic się nie stanie.
Nie widzę problemu, nie ma problemu. Jest asteroida, nie ma asteroidy. Jest asteroida, nie ma asteroidy. To jest trochę tak z księżycem. Jest księżyc, nie ma księżyca. Jest księżyc, nie ma księżyca. I problem rozwiązany, nie? Problem rozwiązany. Problemu nie widać, problem nie istnieje. Dobra, Halle Berry zostaje szefową NASA, więc ściąga Patricka Wilsona. To jest w ogóle kurwa najlepsze. W sensie Patricka Wilsona, tego Briana Harpera, no ale chuj już niech będzie Patricka Wilsona. To jest w ogóle... Okazuje się, że nie wiem, NASA kurwa teraz ma wysyłać ludzi na Księżyc, na Mars, ale okazuje się, że nie, ściągnijmy kurwa astronautę, który 10 lat temu ostatni raz leciał w kosmos.
Dobry plan.
Ale! Ci nowi są chujowi, kurwa. Dobra. Oprócz tego ten Brian Harper się skumał z tym Housemanem, gdzieś ich tam wyciągają, kurwa, z jakiegoś hotelu. No i wychodzi na to, że dobra, plan jest taki, lecimy starym promem, który stał, kurwa, w pierdolonym muzeum. W ogóle ten prom ma na sobie napisane Fuck the Moon! Ponieważ, wiecie, jak ludzie tam uciekali, to przy okazji jak ktoś napisał sprayem Fuck the Moon na prom. I najlepsze jest to, że z tym Fuck the Moon, takim czerwonym na tym, kurwa, farbą na tym białym promie, stawiają go na tym starterze, kurwa, w kosmos i kurwa stoi Halle Berry i kurwa i rozmowa z Patrickiem Wilsonem. Kurwa, taki sprzęt za tyle milionów i kurwa nikt tego nie zamalował? O, nawet mi się w sumie podoba. <laughs> Kurwa, chuj, kurwa, przesłanie, ratujmy księżyc, fuck the moon, kurwa. Fuck the moon jest po prostu motywem przewodnim tego filmu. Więc dobra. Więc mamy, kurwa, plan. Mamy zajebisty plan. Polecą, kurwa, jeszcze jacyś astronauci, jakiś tam inżynier, Patrick Wilson będzie dowodził, Halle Berry na dole, kurwa, ten doktorek też na dole, bo go tam wzięli ze sobą. No i lecą na ten księżyc z jakąś, kurwa, bronią, elektroimpulsem, który ma zniszczyć tą jakąś sztuczną inteligencję, przez którą ten księżyc, kurwa, zapierdala w nas. Plan jest względnie niezły. Plan jest, jak na film katastroficzny Emericha, plan jest niezły. Jednak oczywiście, kurwa, jak prom stał w muzeum, to kurwa musi być chujowe, nie? Nagle przed startem okazuje się, że no prom ma 3 silniki, a jeden nie działa. No i kurwa, no nie naprawimy, no. Nie naprawimy. No i teraz mamy opcję. Właśnie to jest to. Albo zrobimy wszystko, żeby spróbować ten świat uratować. Kurwa, nagle wszyscy zaczną obliczać, kurwa, bo może coś jest nie tak, kurwa, no jest to anomalia, no to wiecie, nie mamy wszystkiego policzone na przypadek, gdzie kurwa księżyc nagle w 3 tygodnie, kurwa, pędzi w stronę Ziemi. No nikt tego, kurwa, pewnie nie wyliczał, więc może sprawdźmy obliczenia, nie? Nie, chuj, kurwa. Halle Berry mówi przemowę w stylu: dziękuję wam, zrobiliście wszystko, no nic nie da się zrobić, no kurwa, no nic nie da się zrobić więcej, lećcie do domu.
Lecie do domu, do rodzin. A, chuj tam, kurwa. Próbowaliśmy. Byliście najlepsi. No i to się dzieje, kurwa, i całe ekipy NASA, kurwa, nagle się ewakuują i lecą, kurwa, jakimiś helikopterami, samolotami, kurwa, do domu. Halle Berry zrezygnowana wraca, kurwa, do tego centrum dowodzenia, gdzie są już, kurwa, tylko ten doktorek z jakimiś dwoma ziomkami, którym tłumaczy to, że no jak Księżyc będzie w sumie nad Ziemią, to jak wystartujemy, to siłą grawitacji ten prom przyciągnie, więc w sumie na dwóch silnikach to się da polecieć. Już nie trzeba trzech. No i no zajebiście, nie? Zajebiście. No, czyli możemy polecieć. Tylko że kurwa, wiecie, ludzie i teraz jest, o nie, ja odesłałem wszystkich. To Halle Berry mówi, dobra, to Wilson, ty zostałeś, bo kurwa chyba nie masz rodziny, ale masz. Dobra, to ty lecisz, ja polecę, bo ja kiedyś byłam i ej, to doktorek poleci. Kurwa, gruba z maka, kurwa, poleci w kosmos. Chuj, kurwa, w Armagedonie to przynajmniej wiecie, kurwa, ich przygotowywali przez chyba 3 tygodnie
Woman with large breasts. Woman with medium breasts.
Here's Harry giving me a hard time. And this is Harry telling me it's not good enough. And this is Harry telling me I can't marry his daughter. Actually,
do tej misji, czy tam przez miesiąc. To nie, bez żadnego przygotowania, kurwa, Diczek, Pelniczek, ty lecisz w kosmos. Chuj, że przeciążenia powinny tego grubasa rozerwać bez przygotowania, ale dobra. Ale jest najlepszy motyw, bo przecież te samoloty odleciały pół godziny wcześniej i można by zadzwonić do tego samolotu, bo jest coś takiego jak komunikacja i ej, załogo, odkryliśmy, że w sumie to możecie polecieć, to wróćcie w pół godzinki i w pół godzinki polecimy. Ale nie ma już czasu, nie? Już tam wszystko napierdala w księżyc, ten księżyc zapierdala w tą ziemię, więc dobra. Ta trójka wsiada do tego promu, jak już odlatują, to już fale po prostu, kurwa, nie ma, że wysokie fale, tylko już po prostu wodę unosi w stronę księżyca. Startują na tych dwóch silnikach. Tam oczywiście w międzyczasie ich rodziny uciekają jakimś aut. Mniejsza. To, co się dzieje na Ziemi, to jest powiedzmy po bilby. Kiedy wlatują na Księżyc, okazuje się, że jak wlatują w ten taki rów, gdzie jest ta sztuczna inteligencja, to że Księżyc jest pusty w środku, jest jakąś mega strukturą. To jest jakaś teoria spiskowa, której nawet ja nie słyszałem. Oni tam jakby są przechwyceni przez jakąś dobrą sztuczną inteligencję i okazuje się, że to wszystko nie stworzyli kosmici, tylko my stworzyliśmy, bo jesteśmy rasą, która żyła już miliardy lat wcześniej, ale zostaliśmy zdradzeni przez sztuczną inteligencję i więc zrobiliśmy takie mega struktury jak księżyce, które gdzieś porozsyłaliśmy, ale W sumie nie porozsyłaliśmy, bo te takie jakby ta zła sztuczna inteligencja je poniszczyła i tylko jeden doleciał i z tego jednego powstało życie na Ziemi. Czajcie bazę. I on to wszystko wie, bo ta jakby sztuczna inteligencja go światłem takim napromieniowała i on wszystko zobaczył. Nie? I ta sztuczna inteligencja im pomaga walczyć z tą drugą, złą sztuczną inteligencją. Już nie będę zdradzał ostatnich 10 minut filmu, bo zobaczcie sami, ale kurwa, kurwa, no po prostu ten film jest przejebany. Znaczy wiecie, to co wam nakreśliłem, no to po prostu wydaje się absurdalne, ale powiem wam, że momentami jest nawet zabawne. W sensie cały czas miałem w głowie, ale to nie ma sensu. Ale kiedy akcja się działa w tym kosmosie, albo czymś związanym z tym kosmosem, to miałem takie, nie najgorzej to wygląda, momentami jest zabawnie, bo to, co się dzieje na Ziemi, jest strasznie źle opowiedziane. Mamy tam w ogóle są jakieś kurwa dziwne relacje. Halle Berry ma byłego męża, który ma odpalać nuklearki, ale stwierdza, chuj, moja żona uratuje, moja była żona, kurwa, już widzę, jakbym zaufał swojej byłej żonie. Potem Patrick Wilson ma dzieciaka, który gdzieś tam odpierdala i za szybką jazdę poszedł do więzienia. To chyba w Stanach tylko chodzą do więzienia za szybką jazdę, u nas to można ludzi rozjeżdżać
A ja się boję, że on wślizgiem będzie w ten przycisk wchodził, wiesz?
Może. Znaczy lepiej w ten przycisk jak w ciebie. <laughs>
i nie idzie się do więzienia. No i co? A, no i ten trzeci profesorek grany przez tego aktora, co grał sama w Grze o Tron, to on ma mamę, która choruje na Alzheimera i ona bardzo w niego wierzy, że on tam, znaczy Samuel Tarly, no, że on tam poleci w kosmos, nie? Więc gówno nas obchodzi, co się dzieje na Ziemi. Problem, że na tej Ziemi często jesteśmy. Wiecie, na początku, znaczy efekty są tego niezłe, ale takie... Co, na początku mamy wyższe fale i zalewanie, potem mamy już jakieś grawitację typu podnosi auta, ale potem znowu gdzieś jest pościg, to nie podnosi aut, potem mamy jakiś brak tlenu, to biegają w maskach gazowych, potem znowu jest tlen. Wiecie, potem w pewnym momencie się mówi w tym centrum kosmicznym, że jak Księżyc zbliży się na jakąś tam odległość od Ziemi, to grawitacja Ziemi go rozwali i po prostu spadnie na Ziemię. Ale pod koniec filmu ten Księżyc dosłownie uderza o góry. Na Ziemi. Dosłownie planety się prawie miziają, kurwa. Tak miziają się po prostu. I dalej się Księżyc nie rozjebuje. W sensie on, no, teoretycznie okazuje się, że jest to mega strukturą i w sumie jest z metalu, w sensie, że w środku jest biały karzeł, który go napędza. Nie wiem, jak to pod względem fizyki ma sens, ale wątpię, że jakikolwiek ma.
Gra aktorska to nawet kurwa wiecie. Co mogę powiedzieć do grze aktorskiej? To są aktorzy, no i okej. To grę aktorską mamy zaliczoną. To mi się podoba. Gra aktorska zaliczona. No, gra aktorska jak u Emerlicha. Tak, gra aktorska jest, są aktorzy. No i co? Czy polecam? Czy polecam ten film? Powiem wam, że tam gdzieś czytam opinię 2 na 10, kurwa 1 na 10. Ale Emerlich coś ciekawego powiedział, o czym się w sumie troszkę zastanawiałem, wracając z kina. Więc ten film zmusił mnie do jakiejś refleksji, że DC, Marvel i Star Warsy niszczą kino, bo przez to jest mniej innowacyjne, nie? Ale w sumie popatrzmy na to w ten sposób. W Avengersach, czyli ogólnie w Marvelu, obowiązują te same prawa fizyki, co technicznie rzecz biorąc obowiązują w tym filmie Moonfall. No, jesteśmy planetą, żyjemy na planecie, ta. No jak w Moonfall statek ląduje na Księżycu i okazuje się, że tam jakaś cywilizacja kiedyś była i że on w sumie jest stworzony przez ludzi, to jest bullshit! Co to kurwa za głupia teoria, nie? Ale jak w Marvelu, w Avengersach Tony Stark z całą resztą lądują na Tytanie, planecie Thanosa rodzinnej, gdzie jest tlen, gdzie są resztki cywilizacji, biegają sobie bez w ogóle jakichkolwiek skafandrów, bo Robert Downey Jr. pomimo tego, że powinien cały czas siedzieć w hełmie, bo przecież kurwa jest tylko człowiekiem i go to broni przed wszystkim, to cały czas i tak jakby tego hełmu nie ma na sobie, żeby kurwa pograć aktorem, żeby pokazać, o, Robert Downey Jr. I wtedy mówimy, tak, that's right, tak, tak jest, tak, tak jest, nie? I trochę to mam wrażenie źle wpływa na właśnie takie kino katastroficzne, że jak autor pozwoli sobie na coś odważnego, a bądźmy szczerzy, no Emerlich ma odważne pomysły, to mówimy, o, bullshit, tak nie ma, ale jak film superbohaterski może pozwolić sobie praktycznie kurwa na wszystko i jest tak, tu prawa fizyki nie są naruszone. Tak, tak jest, dokument. Coś w tym jest, że właśnie przez to też podupadły takie filmy katastroficzne, ponieważ kino superbohaterskie podgoniło je pod względem efektów specjalnych. Często filmy superbohaterskie mają lepsze aktorstwo, no bo katastroficzne, no ciężko tam o aktorstwo, w sensie nie przykłada się do tego roli. No i wiecie, i każdy katastroficzny z reguły jest osobną jakimś wytworem, a taki Marvel cały jest jak serial. I to też jakby mocno go wspomaga, bo nawet jak jeden film będzie słaby, to jest trochę boostowany przez inne filmy. A tu każdy jest taką, wiecie, pojedynczą całością. I coś w tym jest, coś w tym jest. Jak dla mnie film jest mega odważny, mega głupi, momentami bezsensowny, ale kurwa, były momenty, gdzie naprawdę bawiłem się Całkiem nieźle. Ja daję temu filmowi 6 na 10. Ze względu na to, że to, co się dzieje na Ziemi, jest tak nas nie obchodzi i mamy to w dupie, a to trochę połowa filmu. Ale plus jest, że to, co dzieje się w kosmosie, jest odjechane i w ogóle pojebane. Ale oglądamy z zaciekawieniem, co oni jeszcze wymyślą. Więc tak, no, jeśli chcecie obejrzeć powalony film o kosmosie, w którym jest rozpiździel, to idźcie na Moonfall. Wspomóżcie Emerlicha. Może kiedyś uda mi się stworzyć jeszcze takie dzieło jak Dzień Niepodległości, jeśli będziemy oglądali jego filmy i będzie miał budżet na to. Bo niestety mam wrażenie, że no takie kino superbohaterskie może coraz bardziej, takie katastroficzne może coraz bardziej podupadać przez właśnie superbohaterskie. Tyle. Tyle z mojej strony. Po prostu jestem rozwalony psychicznie po tym filmie, ale w pewien sposób zadowolony, że na niego poszedłem, więc wam też polecam. Jeśli lubicie absurdalne kino i bawicie się dobrze na takim Armagedonie, to tu też wybuchają statki kosmiczne w kosmosie i myślę, że też w pewien sposób wam się to spodoba. Trzymajcie się. Cześć.